Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki. Na program zaprasza sponsor marka Blaser, producent modelu R osiem.
Dobra, ja już jestem gotowy. Dawid, chodź, chodź, bo tu też nasz odcinek już chyba czas zacząć. Kolejny sezon łowiecki nabiera rozpędu. Kończy się już ruja u saren. Strzelamy już praktycznie wszystkie dziki. Kaczuszki, które...
Skoro tak mówisz, to na pewno tak jest.
No wiesz, no jak przelatują kaczuszki koło nas, to już też serduszko szybciej bije, no bo chciałoby się wyskoczyć na to polowania. Za chwileczkę koniec sierpnia i rozpoczną się polowania nawet na gęsi. A co jeszcze już można usłyszeć trochę w lesie coś? Co jak myślisz?
No, nas można na pewno usłyszeć, jak buszujemy po lesie i kręcimy nowe odcinki.
Nas też, ale słuchajcie, no już minął dwudziesty pierwszy, więc no już słychać gdzieniegdzie, jak te byki porykują stęsknione, przywołują nas do tej kniei. Czuć, że to sezon w pełni, no i że nasz sezon się rozpoczyna.
A ty nie powinieneś się nauczyć tego na pamięć? Dlaczego ściągę trzymasz w ręku?
Słuchaj, mogę ją tobie oddać. Jeżeli chciałbyś przeczytać, co tu jest dalej, to...
Nie no, myślałem, że, że, że powiesz, że to jest odcinek taki pilotowy, w którym dopiero otwieramy nowy sezon i, i opowiemy o tym, co przed nami, co przed widzami magazynu Darz Bór w nowym sezonie.
A więc ja nazywam się Przemek Malec i zapraszam Was na kolejny odcinek, albo inaczej, na pierwszy odcinek w tym sezonie, taki rozbiegowy, w którym opowiemy Wam, czego możecie spodziewać się po naszych programach, po magazynie łowieckim Darz Bór.
Darz Bór. Zwariowałeś?
Eee, koziołka wabie.
Już kozy już wabiliśmy. Kozły i kozy, wszystko wabiliśmy.
No, nie tylko. Ale to ze Sławkiem Pawlikowskim, nie? Jak tam na drugi koniec Polski żeśmy pojechali.
Zanim tam dojechaliśmy, to mieliśmy kiepskie widoki, bo się przebijaliśmy przez Wielką Ulewę i przez bramki na autostradzie, niestety zamknięte.
No i zamiast dojechać po południu i wyskoczyć wieczorkiem do lasu, trafiliśmy na...
Ciemną noc.
Niestety.
Ale skoro świt, a właściwie to jeszcze jak było ciemno, e, zabraliśmy sprzęt i ruszyliśmy do lasu.
I co tam porobiliśmy? Oczywiście
Hałasowaliście straszliwie. Próbowaliście za wszelką cenę przywabić jakąś kozę, żeby ona przywabiła kozła. Z tego, co się orientuję.
No, no powiem Ci, że to nawet całkiem fajnie wyszło.
Najważniejsze w tym wszystkim było to, z kim byliśmy tam.
No właśnie, zabraliśmy się w okolice Racławic ze Sławkiem Pawlikowskim, z szefem, można powiedzieć, tak, z, z przewodniczącym klubu wabiarzy, sekcja wabienia drapieżników.
Z guru.
Wabi drapieżniki, ale nie tylko. No i pokazał nam, co można zrobić z takim wabikiem, albo z, albo z takim wabikiem. No na, no na przykład, tak.
To można go popsuć na przykład, ale tego nie pokazał.
No tego nie pokazał, tak.
Ty jesteś w tym dobry.
Mieliśmy też to szczęście, że mieliśmy troszkę przerwy między polowaniami, no i tam
I mogliśmy zjeść na przykład.
tak.
To masz na myśli.
Ale też odbyliśmy fajną rozmowę, gdzie Sławek wyciągnął wszystkie swoje instrumenta.
A tak. Tak, na wierzch.
Tak, tak, wyciągnął je, no mówię wam, byliśmy naprawdę zaskoczeni. No wy zapewne też będziecie. No i zagrał na tych instrumentach.
Zagrał na tych instrumentach, zagrał i na podwórku, na którym gościliśmy, i zagrał też w lesie. I, i o ile na podwórku to było granie na tak zwanego suchara, żeby pokazać, jak się gra i jak, czym się różnią od siebie różne wabiki, tak w lesie już było konkretne wabienie i konkretne rzeczy się działy. Seria odcinków o wabieniu kozłów. Seria odcinków o wabieniu kozłów będzie jako pierwsza leciała w nowym sezonie. I tam, mamy nadzieję, wyczerpiemy kompletnie temat wabienia, przynajmniej w okresie rój i wczesną jesienią jeszcze.
Tak, no porozmawiamy o różnych typach wabików, no i dzięki temu będziecie mogli spróbować swych sił chociażby z piórkami albo z innymi gatunkami zwierząt, które w tym okresie da radę wabić.
Mieliśmy też okazję, mimo tego, że wabiliśmy, zapolować z podchodu.
Miałem okazję tam popolować z podchodu, pamiętasz te górki? Dur...
I przy tym zostańmy, że miałeś okazję, a jak to się dalej potoczyło i co się wydarzyło, to już...
No tak, no nie, no chciałem tylko powiedzieć o tych górkach, dolinkach, włażeniu, podchodzeniu.
Że raz mieliśmy pod górkę, a raz mieliśmy z górki.
Znaczy mogę powiedzieć tylko o jednej zwierzynie, która wręcz nas napadła, gdzie broniliśmy się zaciekle.
A, już wiem. Chodzi ci o końskie muchy, które obsiadły cię tak, że wyglądałeś jak człowiek, człowiek mucha.
Nie, tyl- nie tylko mnie. Nie pamiętasz, jak szliśmy ze Sławkiem i że tak wszystkim w koło, żeśmy pozdrawialiśmy i bory, i lasy, i byle szybciej stamtąd wialiśmy.
Pozdrawialiście wszystkich. Tak, gdyby mucha końska była na liście zwierząt łownych, to byłyby niesamowicie udane łowy.
Ale to nie wszystko, co znajdzie się jesienią w naszych odcinkach.
Nie wszystko, ale o reszcie rzeczy powiemy w troszkę innym miejscu, tak? Może przejdźmy kawałek dalej, bo nie było wszystko w jednym miejscu.
Słuchaj, no właśnie, bo tak zawabiłem, może coś tutaj, Usuńmy się troszkę w... na bok.
Na bok. Albo do przodu.
Dobra, no to, no to chodź, chodź.
Albo tędy.
Czekaj, zostawię go, żeby nam tu nie przeszkadzał. Jak zejdziemy z ambony, będziemy najwyżej strzelać. Widziałeś, taka ładna, ale
Ledwo się trzyma.
no, próchno.
Przydałaby się zmiana jakaś, co?
No, zdecydowanie przydałoby się nową postawić. Dobre miejsce.
No, nie najgorsze.
No, tylko ta ambona nie za bardzo. Słuchajcie, w naszym programie będziemy chcieli zbudować albo podpatrzyć budowę. Nie, zbudować.
Zbudować.
Własnymi ręcami.
Już mieliśmy okazję kiedyś podpatrzeć budowę, jak koledzy na jednym z festynów budowali zwyżki.
To kilkanaście minut, czy kilkadziesiąt minut im to zajmowało, prawda?
Bardzo szybko, kilkadziesiąt minut, a ambony mieliśmy okazję oglądać całkiem fajne na targach różnorakich. I tam były już gotowe ambony, które można, nie wiem, czy sobie rozebrać i złożyć tutaj klocki Lego, czy...
Można kupić na przykład taką ambonę.
I przyjeżdżają i montują, tak?
No pewnie tak. Natomiast my na pierwszy rzut pójdziemy do lasu i zbudujemy ambonę własnymi ręcami.
Bo już się naoglądaliśmy i wygląda to na, na, na proste zajęcie, więc spróbujemy.
Spróbujemy udowodnić, że w jeden dzień można zrobić naprawdę solidną ambonę. Więc z tego możecie
To, to tak teoretycznie, a praktycznie postaramy się pokazać wszystkie aspekty prawne budowania ambony, z czego ją budować, skąd materiał, tak, w jakim miejscu,
skąd wziąć materiał, projekt ewentualnie jakiś, tak, gdzie ją umieścić,
zgoda budowlana i tak dalej.
czy jest potrzebna?
Podłączenie prądu, kanalizacja, te sprawy.
Dobra, to z tą kanalizacją to już pojechałeś, ale widzieliśmy taką ambonę, która miała prawie kanalizację, tak?
No bo kto to słyszał w środku nocy schodzić z ambony, żeby załatwić potrzebę jakąś? No przydałaby się jakaś modernizacja. dwudziesty pierwszy wiek.
Myślisz, że dziura w podłodze taka jak ten, specjalna?
Chcesz zbudować ambonę, a nie latrynę chyba na, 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 na nogach. <laughs> Może być i latryna, no.
Okej, nie, nie, chcemy zbudować ambonę, więc będzie ambona. O, zobacz. Gdzieś w pobliżu muszą być jelenie. Co to jest?
Co to było?
To jest, to jest wszoł.
To jest wszoł. Masz pszczoły?
Tak.
O, odejdź ode mnie.
Nie, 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 spokojnie.
<laughs>
Ambonę omijamy i co, idziemy po... Patrz, poszedł robić kurczaki zdjęć. Ja nie wiem. Że z takiej jednej tej bujaliśmy się na drugie.
I co tam, dostrzegłeś coś, panie redaktor?
Wiesz co, no nie dostrzegłem, bo tu jest takie fajne babrzysko, gdzie czasami leżą dziki, no ale nie dostrzegłem.
No zaraz sobie podejdziemy na to babrzysko, ale jak nie dostrzegłeś nic tam, to może opowiemy o tym, co magazyn Darz Bór lubi dostrzegać w działaniach myśliwych.
No ba, bardzo lubimy, jak myśliwi angażują się w promocję łowiectwa, nie tylko przy okazji imprez łowieckich, ale też takich innych. I lubimy się na takich imprezach pokazać.
E, tak, lubimy się pokazać z kamerą, żeby pokazać, jak się inni pokazują.
Tak, dokładnie. To jest nasz cel.
E, byliśmy, byliśmy na takim e, pikniku łowieckim zrobionym w centrum miasta w Bydgoszczy. Teraz za ciosem idziemy i wybieramy się do
Skierniewic.
Dnia Pańskiego
dwudziestego września będziemy w Skierniewicach. Będzie tam święto kwiatów, warzyw, dobrze mówię? I pewnie tak.
i jabłek polskich pewnie.
Bardzo wielka impreza. No i myśliwi z tego okręgu postanowili pokazać się społeczeństwu. No, będziemy ich dopingować, pojedziemy tam z naszą kamerą.
Pojedziemy pokazać się razem z nimi.
Dokładnie. I powiedzieć, że tak właśnie trzeba robić. Byliśmy na pewnym turnieju, fenomenalnym turnieju strzeleckim. Słuchajcie, Puchar Sztoka, chyba jedna z najlepszych imprez w Polsce, jeśli chodzi o puchary strzeleckie. Niezapomniane wrażenia, fantastyczne przygotowanie, e, całkiem niezłe wyniki padły tem, ale o tym wszystkim dowiecie się już w kolejnym odcinku, w jednym z kolejnych odcinków.
W jednym z kolejnych, myślę, że bliżej października, ponieważ wrzesień będzie zdecydowanie pod znakiem babienia wszystkiego, co się rusza.
Tak, ale tam mamy jeszcze jeden punkt dotyczący strzelectwa, który nawiązuje troszeczkę do tego miejsca, bo na tym turnieju będą bardzo specyficzne konkurencje strzeleckie, wyobraź sobie.
Strzelanie do suchej brzozy.
No właśnie nie, będzie tam, no na pewno będzie dzik w przebiegu, ale bardzo specyficzny, taki dziczek z zakrzaczka na przykład.
Czyli chcesz powiedzieć o turnieju, który się nazywa bodajże Wielka Piątka, tak?
Nie, Pięciu Wspaniałych.
A pięciu wspaniałych.
Pięciu Wspaniałych, będziemy na tym turnieju, będziecie mogli zobaczyć e, inny pomysł na zorganizowanie naprawdę fantastycznego turnieju strzeleckiego, który od pięciu lat już się odbywa. I to jest taki mały jubileusz, piąta edycja tych e, strzelań.
No i dla nas też mały jubileusz, pierwsza nasza obecność na tym turnieju.
Dobrze, no to y, chciałeś zobaczyć te babrzyska, no to
Chciałem iść na to babrzysko zobaczyć, więc może bierz swój...
nie, ja go tu zostawię.
Tu go zostawisz? No dobrze, to chodźmy, to ja go ominę.
A myślisz, że wygonimy dzika? Ty go, ty go miniesz, dobra, no to chodź.
To idź po cichu, bo może się coś babra w tym babrzysku.
Pokażę ci, co tam. Nie, no nie babra się, bo byśmy słyszeli, jak babrze.
Babrze.
Zobacz, tutaj mamy jedno takie, ono jest takie podeschnięte. Tam tylko jakaś zwierzyna się przechadzała.
Mm.
Ale tu widać, że dziki mają kąpielisko i korzystają z niego namiętnie.
O, to ja...
Możesz się sfilmować, masz kamerę.
Ja jestem w... cały czas jestem operatorem i pokazuję właśnie, jak wygląda Kąpielisko yy, dzików.
Tam jest kolejne, tam jest kolejne, takie miejsca, gdzie one sobie przychodzą, ubabrają się, jak jest gorąco, żeby sobie odpocząć.
To takie sanatorium ich, może nawet kąpiele błotne, zobacz.
No, poniekąd. No widzisz, no i to jest bardzo fajne miejsce, żeby...
Świeże ślady, powiem ci.
Tak, tak, to z nocy jest. To jest, zobacz, że ta woda jeszcze...
Ale dawno nie mieli wody zmienianej.
A, to o to chodzi. Nie wiem, czy wiesz, ale borowinka też nie jest od razu zmieniana po jednym pacjencie, tylko wielokrotnego użytku.
No widzisz, nie wiedziałem. No ale dlaczego my o, o kąpielisku, w którym kąpią się dziki?
No, dlatego, że będziemy chcieli zapolować na te dziki.
Wreszcie.
Tak, yy, może nie takie ubabrane od razu, bo to nieprzyjemnie później yy, z takim dzikiem, yy, myślisz?
Mhm. Ale więcej waży.
No, ale to i tak pan skupowy nam odejmie za to babranie, albo trzeba będzie go wyczesać z tego.
No myślę. Albo pan skupowy nie pozna, co to jest w ogóle.
No być może, ale my musimy poznać. My musimy poznać, co to jest, zanim oddamy skuteczny strzał. A więc w tym roku na pewno zapolujemy na te dziki. Tak jak wpiszecie, chcecie, żebyśmy na nie zapolowali. No to przy najbliższej pełni wrześniowej, kiedy będzie ciepło jeszcze,
Tak, wtedy, kiedy wy będziecie oglądać kolejny odcinek magazynu Darz Bór, my będziemy w lesie nagrywać odcinek o polowaniu na dziki. Mamy nadzieję, że udany.
ja myślę, że...
Odcinek na pewno, polowanie zobaczymy.
No bo tak zawsze mówimy, las to nie sklep.
Tak, byliśmy już na polowaniu na jelenie, gdzie zwiedziliśmy cały las wzdłuż i wszerz.
No i...
I, i nie to, że nie upolowaliśmy żadnego jelenia, nie widzieliśmy żadnego jelenia, to było ciekawe.
Znaczy kamerą nie widzieliśmy, bo ja wtedy...
Z dzikiem będzie jeszcze trudniej, bo dziki raczej grasują wtedy, kiedy zapada zmierzch i
Kiedy jest ciemno. Ale spróbujemy wyposażyć się w taki sprzęt, który nam pozwoli chociaż delikatnie spojrzeć.
pozwoli nam pokazać wam, bo ludzkie oko szybciej zobaczy, dostrzeże dzika przez lunetę niż kamera niestety.
Tak. Ale słuchaj, dziki dzikami, to, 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 to nie tylko polowanie na dziki będzie nas czekało, bo chcemy zapolować jeszcze na byki.
Ale będziemy się starać. Na byki chcemy ruszyć w trakcie rykowiska. W zeszłym roku podglądaliśmy rykowisko z kamerą i z naszą znajomą panią fotograf. W tym roku chcemy, chcecie zapolować,
Chcemy zapolować, być może nawet zapolować z kolegami z zagranicy, jeżeli będzie taka opcja.
jeżeli będzie ich stać.
Tak, jeżeli będzie ich stać, no porozmawiamy o tych polowaniach dewizowych, bo to też jest ważny aspekt gospodarki łowieckiej. No i co? I będziemy chcieli podpowiedzieć, jak to zorganizować, żeby to polowanie dla kolegów z zagranicy wypadło na tyle dobrze, żeby kasa w kole łowieckim się zgadzała.
Tak, ale Polowanie na byka w trakcie rykowiska to nie wszystko, bo byliśmy już kiedyś na polowaniu bardzo fajnym na kaczki. No teraz chcielibyśmy iść na coś, co waży kilka razy więcej niż kaczka, czyli na gęgawy oczywiście.
<laughs> Gęgawy? No słuchaj, no na pewno byśmy chcieli zapolować na gęsi. Nie wiem, czy konkretnie na gęgawę akurat nam się uda, natomiast no zgadza się.
No byle nie na gęsi domowe, bo to...
Natomiast y, y, jest to na pewno taki typ polowania, w którym jeszcze ani razy w życiu nie brałem udziału, więc mogę się przyznać, że na gęsi nie udało mi się nigdy zapolować, więc to będzie też mój pierwszy raz.
No widzisz, no widzisz. To potem z chęcią obejrzysz odcinek o polowaniu na gęsi.
To o, żebyś wiedział, zobaczę, co robiłem dobrze, a co źle.
O, widzisz. Co w ogóle robiłeś?
Co w ogóle robiłem. Pamiętasz, jak byliśmy na wyprawie ze Sławkiem, Sławek nam opowiadał, że ten wabik można wykorzystać jeszcze do...
Yy, chciałeś udać...
No nie wiem, czy mi się udało, no.
Chciałeś udać Daniela, byka Daniela, tak?
No pewnie jeszcze mi dużo brakuje, natomiast muszę potrenować, ale tak, chcemy pojechać na bekowisko i pokazać Wam ten fantastyczny spektakl. Będziemy mieli pewnie ku temu okazję w październiku, więc wybierzemy się na takie bekowisko. No i cóż, jeśli święty Hubert pozwoli, to może nawet ustrzelimy jakiegoś byczka. Choć, jak to powtarzamy ciągle, las to nie sklep.
Tak.
A nie korzystamy z ustawek, więc
Nie wiem, kiedy my to wszystko zdążymy nagrać, ale y, jeszcze musimy nagrać ten odcinek do końca, więc w związku z tym proponuję, żebyśmy może udali się w tamtą stronę, przez to pole.
mówisz nad tym płotem, przejdziemy się kawałeczek. Dawid, i co tam, widzisz coś?
No, wydaje mi się, że widzę spałę.
Słuchaj, to moja luneta nie ma takiego zasięgu, chociaż to cajs.
No, mogę zmierzyć odległość, chcesz?
No pewnie, dawaj.
No, jakieś siedemset z kawałkiem kilometrów.
Nie, trochę bliżej.
Trochę bliżej?
Trochę bliżej.
Przekłamuję.
Kurczę. Taki dobry sprzęt. Musimy powiedzieć o takich rzeczach ważnych, które się, które czekają nas na jesieni.
No, dlatego, jak chcesz, to zobacz, widać spałę.
Tak?
Dlatego zaczęliśmy o spale mówić, ponieważ spała już od kilku lat
Ty, ale ona się obudzi, obudziła się, obudziła się.
jest obecna u nas co rok. Spała?
Obu, no nie, obudziła się.
A, bo spała.
Tak, tak.
No widzisz. No już się obudziła pewnie, bo myślę, że już powoli zaczynają się tam przygotowania do Hubertusa, tego tak zwanego centralnego, centralnych obchodów.
Dnia Świętego Huberta, tak?
No właśnie, no jesień to nasze takie ulubiona pora. Du-, du-, dużo polujemy, dużo świętujemy, bo mamy co świętować, bo, bo są Hubertusy, no a my będziemy, jak mówiliśmy, na tym Hubertusie Spalskim.
Roku.
Chcielibyśmy także zajrzeć w inne miejsca. Jeżeli macie nam coś do zaproponowania, dzwońcie, piszcie, bo nasz kalendarz zapełnia się każdego dnia i myślę, że chcielibyśmy odwiedzić także inne Hubertusy albo inne miejsce.
Chcielibyśmy zdecydowanie, ale zanim o innych Hubertusach powiemy i co byśmy tam chcieli zrobić, to jeszcze powiedzmy kilka słów na temat Spały, bo co roku tam się pojawiamy, jak już mówiliśmy. W zeszłym roku udało nam się być na polowaniu na pióro i na grubego zwierza. Udało nam się nawet trafić króla polowania, niemalże na żywo.
Króla polowania, tak.
Potem goś-, gościmy na placu, na którym się zbierają myśliwi na Pokocie. Próbujemy kuchni myśliwskiej, rozmawiamy z myśliwymi na temat łowiectwa i tego, jak im się podobał Hubertus Spalski.
Mm. Uczestniczymy w biesiadzie.
I uczestniczymy oczywiście w biesiadzie z miłą chęcią. Na pewno będziemy tam i liczymy na to, że Was tam spotkamy.
Będzie nam bardzo miło. No i słuchajcie, czekamy tak samo mocno jak wy. Jeszcze pojedziemy na jedną, na jedną taką imprezę, którą mamy w stałym kalendarzu chyba od samego jej zarania.
Wiem, wiem, co chcesz powiedzieć.
Wielkie bory łowów Dolnoślą-, wielkie łowy borów dolnośląskich.
Byłeś blisko, tak. To już chyba trzeci raz w tym roku będzie.
Tak, tak, tak. Można powiedzieć, że, jest, że, że jesteśmy ojcami sukcesu tej imprezy.
Trylogia. No nie przypisuj sobie za dużo.
Poniekąd. Nie, <clears throat> ale... Na...
Jest jeden ojciec tej imprezy, z córką zresztą, żeby było śmiesznie.
No tak, znaczy, to, to słuchaj, to my jesteśmy ojcami chrzestnymi.
My jesteśmy chrzestnymi, tak.
Tak, to my jesteśmy ojcami chrzestnymi.
Miano-, mianowaliśmy siebie chrzestnymi. A skoro już mianowałeś nas e, ojcami chrzestnymi tej imprezy, no to mm, możemy się ośmielić i zaprosić e, myśliwych do tego, żeby się zainteresować tą imprezą, zwłaszcza jeżeli są z okolic, bo pewnie długo wolnych miejsc nie będzie na to polowanie. Ciekawi jesteśmy, czym w tym roku kolega Anglart przebije poprzednią imprezę, bo co roku chce czymś przebijać. Zobaczymy, czym, czym przebije w tym roku. Może jakimś widelcem do dzika.
No, słuchaj, nie wiem, nie wiem, obstawiam, że będzie na pewno jakieś zaskoczenie. Mamy tutaj w naszych planach jeszcze jedną rzecz. No, bardzo dopingujemy paniom, które są w naszej organizacji, które są Dianami. No i w tym roku chcielibyśmy dopingować jeszcze bardziej.
Oj, nie tylko my. Myślę, że, że, że wszyscy mężczyźni, cała męska brać powinna się zjednoczyć i dopingować, bo chcesz pewnie powiedzieć o wyborach Naj...
Piękniejszej Diany.
Diany. Tak.
Znajdziemy taką imprezę. Wiemy, że w ubiegłym roku odbyła się taka impreza. To były wybory królowej polskiego łowiectwa, czy jakoś tak to się nazywało. E, tak.
Od razu z koronacją połączone.
E, znajdziemy taką imprezę, gdzie wybierane są te najpiękniejsze Diany. Spróbujemy tam przypatrzeć się temu, wziąć, nie no, wziąć udziału nie damy rady.
Ale wracając do tematu, chciałeś powiedzieć, że z przyjemnością pojedziesz na wybory Miss Dian.
Tak, tak, tak. No zresztą ty też.
No ja nie wiem, czy mnie puszczą.
Coś jeszcze mamy?
No było pięknie, ale teraz już jest koniec.
Jeszcze zgło- zgłoszenia, tak?
Prawie koniec, bo jeszcze musimy ogłosić ogłoszenia.
Ogłoszenia, no, no tak.
Ale to ogłosimy ogłoszenia chyba w innym miejscu, żeby się tutaj zmienić trochę plener, krajobraz.
Myślisz? Czy to, to już mówisz, już klapniemy sobie trochę?
Klapniemy sobie i spróbujemy, wypatrzymy coś na skraju lasu jeszcze na koniec. Dobra, to idziemy ogłosić ogłoszenia.
No, no to pójdźmy. Pójdźmy więc.
I co tam widzisz,
Hu, hu, hu.
panie redaktorze?
Plażowiczki.
Tak?
Żartuję.
A ja myślałem, że widzisz koniec programu, bo się właśnie zbliżamy.
No wiesz co. Chyba tak.
No, mieliśmy mieliśmy y, ogłosić y, pewną nowość w internecie na naszej stronie, którą będą ogłoszenia z lasów, borów i nie tylko.
Zgadza się.
Czyli
Będziecie mogli do nas napisać, powiadomić nas o waszej imprezie, niekoniecznie ogólnopolskiej, może jakiejś lokalnej, może takiej, o której mało kto wie, a jest naprawdę fajna i chcielibyście zaprosić tam więcej osób. Napiszcie do nas o tym, a my tą informację umieścimy na naszej stronie w w w kropka darz bór t v kropka p l.
i to y, wszystko w formie kalendarium, czyli wystąpisz sobie przed kamerą i pięknie opowiesz, co nas czeka w najbliższym czasie.
Tak.
Zastanawialiśmy się nad wrzuceniem tego bezpośrednio do programu, ale
Jest tego zbyt dużo. Jest tak dużo imprez.
tak, i nie chcieliśmy po prostu przynudzać na antenie, więc jeżeli skończycie oglądać program, na przykład poszukajcie na naszej stronie, czy jest jakieś nowe kalendarium.
Tak dzisiaj.
Jeżeli takie znajdziecie, to będziecie mogli się dowiedzieć z niego, gdzie możecie na przykład spędzić weekend z kolegami po strzelbie.
A jeśli przyślecie nam z takiej imprezy zdjęcie lub dwa, postaramy się też je umieścić na naszej stronie, na Facebooku i podpisać, że to była właśnie taka fajna impreza.
Bo jeśli mamy się czym chwalić, to warto się chwalić.
Tak właśnie. Cóż, to...
No, myślę, że <clears throat> powstaniemy powoli i się będziemy żegnać, nie?
To, to... Tak, tak. Wiesz co, to... Może schowamy się.
Schowamy?
Tak, tak. Bo tam coś mi się wydaje, że może wyjść za chwilkę.
To my się, to się schowamy za tą tyłówką.
Dobra, to my chowamy się za tyłówką.
Pomachamy naszym widzom na do widzenia.
No do widzenia. I co? I do zobaczenia za tydzień w pierwszym odcinku nowego sezonu.
W odcinku takim prawdziwym magazynu łowieckiego.
Darz Bór.
Darz Bór!
I tyłówka proszę. Haps.